Cześć, z tej strony Grzesiek, witam Was na kanale Domek na Wzgórzu. Przypomnę od czasu do czasu, co robimy. Budujemy dom w górach, na terenie dość mocno spadzistym, skalistym, jak widać dużo kamieni. Budujemy dom stalowy z założenia, z profili zimnogiętych, taką stodółkę ładną.
W górach, nie w kamieniołomie, jak to niektórzy mówią.
Tak, to nie jest kamieniołom, po prostu na terenie mamy skał. I jak widzicie, mamy wykonane już ściany fundamentowe w kondygnacji -1. I my zobaczcie sobie filmy wcześniejsze, jakie mieliśmy, naprawdę co my zrobiliśmy, bo teraz sobie też wszystkiego tak bardzo nie opowiadać, jak to zostało zrobione i co zrobiliśmy, ale ogólnie jakie jest zagadnienie w tym momencie. Zagadnienie w tym momencie jest takie do położenia OTOK, tak? OTOK, bednarka. Nie jestem elektrykiem, ale opowiem Wam jakby jaką ja mam wiedzę na ten temat i co by znaczy wiedzę, jaką mam, która w zupełności wystarczy na to, żeby o tym opowiedzieć i jakby wykonać tą bednarkę. No, posiłkowałem się też wiedzą kolegów, elektryków, dlatego zrobiłem tak, oni mi też polecili. Pociągnęliśmy bednarkę prawie do końca, tak? Potem Wam powiem, przejdziemy tam niżej, co nie jest podłączone i dlaczego nie jest podłączone, ale ogólnie robimy ją w koło. Włączamy ją, włączamy pręty zbrojeniowe, tak jak tu widzicie, jest pręt zbrojeniowy. To gdzieś tam film był wcześniej o zbrojeniu, czy o szalunku, gdzie mówiłem, dlaczego wyciągamy pręty, dlaczego jakby w ten sposób robimy, a nie wstawiamy bednarkę do zbrojenia i tam jej nie spawamy. Więc mówię, odnoszę do tamtego filmu, pręt jest wystawiony, tak? Złapaliśmy takimi systemowymi skręcanymi złączkami, tak widzicie, tu jest końcówka pręta, czyli pręt wychodzi, bednarka przez niego. Pręt został delikatnie podszlifowany, tak żeby jak największa była powierzchnia styku, ale tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Nawet jakby po prostu był i trzymał się tylko samymi swoimi tymi ryflami, tak jak na bokach to są do przyczepności, też w zupełności wystarczyło, bo pamiętajcie, jakby ze zbrojenia musimy wyrównać tylko i wyłącznie potencjał, tak? No bo mówię, wszystkie elementy stalowe w różny sposób nabierają swój potencjał, czy jakiś tam ładunek, który mają w sobie, żeby on po prostu się wyrównywał z otoczeniem, z ziemią, z konstrukcją, ze wszystkim, co go otacza, tak? I to mówię, jeżeli sprawdzany jest na bieżąco, sam ten ładunek nie jest jakiś tam super wysoki, więc tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, wystarczy, że jakakolwiek jest powierzchnia ta styku, to tak czy inaczej on przejdzie. A nawet jakby nie stykał się ten pręt mówię, z samą bednarką, albo po prostu odległość byłaby taka no, tyci, tyci, tak? Taka maciupeńka, bo na przykład, nie wiem, ze względu na jakiś tam beton, który tam się dostał, to tak czy inaczej przy większym ładunku iskierka przeskoczy i się rozładuje. Tak, powiedzmy jak w burzy, to na tej samej zasadzie, więc mówię, to połączenie zostało zrobione dobrze, na 100%. Przez młodych inżynierów i starszych inżynierów zostało to jakby zatwierdzone, zaakceptowane, bo mówię, mam kilku znajomych, którzy mi w tym doradzali i wszyscy mówili jednym zdaniem, że jest to jak najbardziej ok. Teraz co muszę z tym zrobić, to tylko to zabezpieczyć antykorozyjnie. Tylko to, wróć, przepraszam, antykorozyjnie jest zabezpieczone, bo to zatynkowane. Zabezpieczyć to Jakąś masą, wielepikiem, czy po prostu tym, co mamy na ścianach, bo to też w zupełności może być, po prostu zalać te wszystkie połączenia, żeby do środka nie dostała się woda. Nawet jakby się dostała, nic wielkiego by się nie stało, bo pamiętajmy, że tlenek żelaza, czyli tak zwana rdza, też przewodzi ładunki, a przekroju zbytnio nie stracimy, bo nawet jak skoroduje, ponieważ no, to jest tylko powierzchniowe, tak? No, pod spodem normalnie stal będzie ciągła i nic się z tym wielkiego nie stanie. Więc mówię, no zabezpieczamy tylko ten element, tam pod spodem już jest zabezpieczone, tak? Bo tu widzę, że pod spodem jest czarne. Ten element cały zabezpieczamy. Bednarka zostaje tak jak jest. Takie miejsca, jakie mamy, mieliśmy ogólnie cztery. Cztery takie miejsca mieliśmy zostawione, ale ze względu na to, że jakby jedno miejsce wypadło nam tak to niefortunnie w miejscu, gdzie jest nasyp i jakby nie będzie tej warstwy ziemi, żeby ją przysypać i żeby to po prostu działało, to po prostu go wytniemy i zostanie nam tylko w trzech miejscach. Od tego miejsca tutaj jeszcze, tak mniej więcej na środku jak dom będzie wypadał, tak, no to wiesz, tego nie mierzyliśmy, a to będzie chyba odtąd, tak, na pewno, odtąd do końca, mniej więcej środek sobie wyłapiemy, taką jedną złączkę jeszcze dodamy i wyciągniemy pręt wyżej, tak żeby go potem było można połączyć z odgromem dachu, tak, czy po prostu z blachą na dachu. Pamiętajcie, że dach też trzeba, jeśli jest blacha stalowa, też trzeba go uziemić, czy po prostu też wyrównać ten potencjał. Więc, ale tu my to już o dachu będziemy kiedyś rozmawiać. Jak zrobimy dach, to wtedy będziemy rozmawiać. No na razie jakby jest to zrobione na tej zasadzie, więc mówię, w trzech miejscach jest potencjał wyrównywany. Podejrzewam, że wystarczyłoby w dwóch, też by było, ale mówię, no mamy więcej, no bo tak mi chłopakom jakoś się zrobiło, więc tak jest. Do tego nie ma... Wszyscy mi elektrycy powiedzieli, czy dwóch elektryków mi powiedziało, że tak naprawdę nie ma to większego znaczenia. Byle byłoby połączone i mówię, ładunek tak się sam wyrówna, bo mówię, po całej siatce, po trzpieniach, po wszystkim się wyrówna, więc no, tak mówią, tak robię. Dobra, podejdziemy tam jeszcze dalej, to wam powiem jeszcze w innym miejscu coś więcej. Tak widzicie, narożniki. Czy bednarkę możemy dawać, musimy dać w poziomie, czy może być w pionie? No ja kiedyś, nie wiem co mi się ubzdurało, jak kupowałem tam te złączki, co widzieliście, zawsze mi wydawało, że bednarka musi być płasko. I nie wiem dlaczego, ale dopiero chłopaki mi uświadomili, że przecież bednarka musi być, byle byłaby ciągła i przecież może być w pionie. Nie, nie pytajcie. Ja zrobiłem tak, że kupiłem złączki, to zakładałem, że dochodzi jeden pręt, tniemy go, wychodzi drugi pręt i łączymy go na ten krzyżowe połączenie. I tak samo z tej strony, tak, i tak samo w każdym narożniku, więc kupiłem 18 złączek. Ale na szczęście mogę je oddać, więc po prostu je oddam, bo tyle nie potrzebujemy. Tak naprawdę oni wykorzystają raz, dwa, trzy, cztery, pięć złączek. Nie, 5, 7 złączek, więc kupiłem 11 za dużo, ale mówię, no ten się nie myli, kto nic nie robi.
Więc się pomyliłem. Dobra, dalej. Na jakiej głębokości zakopać bednarkę? Czym głębiej, tym lepiej. Jeżeli trafimy w wodę, tak powiedzmy, jeżeli, nie wiem, mamy wody gruntowe, zanurzymy ją w wodzie, czy to jest coś złego? Nie. Nawet lepiej, bo woda zawsze lepiej, szybciej pozbywa się ładunków elektrycznych, więc nawet lepiej jak trafimy wodę, chociaż to, jak mi kolega ostatnio mówił, nie jest tak do końca, że jak trafimy wodę, tak będzie. Nie wiem. Mi się zawsze wydaje, że jak bednarka byłaby zanurzona w wodzie, to jakby szybciej odprowadzi po wodach gruntowych, to naprawdę dostajemy bardzo duży, no mówię, no bardzo, bardzo szybko możemy odprowadzić ten ładunek do ziemi, ale mówię, no nie wiem, też nie dyskutuję, niech się wypowiadają fachowcy na ten temat. Mówię, no ogólnie chodzi o to, żeby zakopać ją jak najgłębiej, żeby nie była tak tylko po powierzchni, no bo po prostu no, może nie działać, tak by działać powinna. Więc po prostu wydamy pieniądze, że powiedzmy, nie wiem, ktoś twierdzi, dobra, mam zrobiony dom, tak, mam wszystko już porobione, nie chcę się teraz odkopywać do samych ław fundamentowych, czy tam do samej płyty na sam dół, no to sobie co, wykopię taki na 40 cm rowek i tą bednarkę tam wcisnę, albo nawet na szpadel tam wcisnę. No, czy będzie to działać? No będzie, tak, jakiś tam wiadomo, opór uzyskamy na tym, czy jakiś tam opór, nie pamiętam, co tam się mierzy, ale no nieistotne. No będzie to po części działało, ale nie będzie to tak dobrze działało, jak zakopiemy to na powiedzmy 1,5 metra głębokości, czy na metrze głębokości, więc mówię, lepiej jak raz mamy ławy fundamentowe, rzucić bednarkę. Ja za bednarkę płaciłem bodajże chyba 7,70 za kilogram, bo bednarkę kupuje się na kilogramy i to jest przekrój 2,5 cm na 3 mm. No nie obrócę teraz, więc tak to, o, tutaj jest szerzej. Tak, to jest 2,5 cm, a tak naprawdę mówię, szukałem ogólnie 2-centymetrowej, bo mówię, bo kolega mi powiedział, że 2-centymetrowa, pozdrawiam w ogóle Krzysztofa, że 2-centymetrowa zupełności by wystarczyła, tylko po prostu takiej hurtowni od ręki nie mieli, ja potrzebowałem na już. No to mi wyszłaby po prostu taniej ta 2-centymetrowa. Mówię i owijamy cały dom w koło, wystawiamy tak, żeby, mówię, było można wyciągnąć sobie w dwóch miejscach. No też tam, bo tam jest jakieś odległości, jak dobrze pamiętam, że chyba, że na 15 metrów bodajże, ale to mówię, trzeba zobaczyć do normy. Mówi, jak powinien być zwód pionowy poprowadzony. Ale mówię, tutaj na pewno jakbym miał dwa, mi dwa wystarczą, dlatego mam na ścianach szczytowych i tak na pewno wystarczy. Co jeszcze jest istotne przy bednarce? To jest chyba nic więcej istotne. Nie, może coś jest istotne, co mówię, ja o tym nie pomyślałem, a wy zapytacie mnie w komentarzach, ja wam odpowiem. Na pewno warto ją zrobić. Na pewno warto ją zrobić, nie liczyć na to, że potem jakąś szpicę się wbije czy coś, no bo nie każdym terenie da się wbić szpicę, wystarczy, że będzie suchy piasek, to ta szpica na pewno nic nam nie da, a jednak dobrze, żebyśmy mieli tam chociażby czy potem, żeby po to odgrom podłączyć, czy po prostu ten przewód zerowy, czy tam uziemiający, żeby po prostu był, no bo nie zawsze mamy możliwość taką, że możemy rozładować go w skrzynce, czy po prostu, nie wiem, No, mamy taką możliwość gdzieś to wykonać, no a fajnie, żeby jednak przepięć w sieci nie było, czy żeby po prostu różnicówka normalnie działała, więc dobrze jednak mieć tą bednarkę zrobioną, tym bardziej, że nie jest to jakiś tam duży koszt. Ja za wszystkie złączki plus bednarkę zapłaciłem bodajże chyba 500 parę złotych net, tocznie czy brutto? Nie, brutto zapłaciłem 500 parę złotych, nie, 7,70 zapłaciłem brutto za kilogram tego, bo to mówię, akurat tak pamiętam, bo to mówię, byłem akurat sam w hurtowni, sam to wyjątkowo kupowałem, a nie zlecałem, żeby mi ktoś to przywiózł. Więc mówię, no tyle to mnie kosztowało. Czy to dużo, czy to mało? Tak na to, żeby potem nie kopać i nie ryć, to uważam, że to jest niedużo i na pewno warto. I to jest to miejsce, o którym wcześniej wspominałem, w którym otok nie będzie zrobiony, czyli taki będzie niepełny otok, ze względu na to, że mówię, tutaj będzie tak naprawdę zrobiony nasyp i tu mówię, jak zasypiemy elewację, to taki pas zostawimy, tylko takiej przypory bardziej i no nie będzie po prostu odpowiedniej głębokości do bednarki. Ja nie chcemy też zakopywać, no bo tu jest praktycznie sam kamień, sama skała, więc no bez sensu jest się z tym męczyć, więc po prostu wytniemy do tamtego miejsca, do tamtego pręta, co widzicie. Nie wiem, czy pokazuję dobrze palcem, czy nie, ale do tamtego pręta bednarka będzie dociągnięta, czyli tak w koło owinięte i połączone z tym miejscem, które Wam wcześniej pokazywałem. Czyli tutaj, gdzie teraz stoimy z Dominiką, tu po prostu nie będzie. A to jest ten jeden pręt, który został wystawiony tak naprawdę niepotrzebnie i jego po prostu wytniemy i zasmarujemy masą, żeby nam nie wystawał. No i tu po prostu będzie bez bednarki. Dobra, no to tyle wywodów niespecjalisty na temat specjalistycznej roboty. Ale mówię, wybaczcie, nie znam się też na wszystkim, ale mówię, no chcę wam chociaż pokazać i opowiedzieć tyle, ile się znam, bo uważam, że wiedza nawet podstawowa jest lepsza niż wiedza żadna, albo tym bardziej jak tego ktoś nie robi, albo liczy, że później sobie to wszystko odkopie i zrobi. To mówię, po co odkopywać, po co się męczyć, jak można zrobić to za jednym zamachem, a ja nie lubię robić roboty parę razy. Więc do zobaczenia i zapraszam do następnych filmów.